Mhm.
Boże, jesteśmy egzaltowani, ale czemu musimy jeszcze stać?
Dlatego są takie emo.
Nie.
<laughs> Dark Eldarzy przynajmniej mają na tyle jajec, żeby iść do kibla.
No.
I się nie użalać później nad sobą.
Mhm. No dobrze. <laughs> Kurwa, ja pierdolę. W takim razie...
Rozmowa o aspektach kulturalnych chodzenia do toalety w kulturze eldarskiej.
Mhm. <laughs>
<laughs>
No tak. Znaleźliście, co znaleźliście. Czyli co stamtąd zabieracie generalnie?
No papieżyska, kostur.
Mhm.
Jeśli coś jeszcze mi się rzuci w oczy, no to też do wora pójdzie. Tak zwanego wora.
Mhm.
Przenośnie. No i wiesz, no i bujamy się stamtąd, bo już się dowiedzieliśmy mniej więcej tego, co chcieliśmy, ale przydałoby się jakiegoś, żeby się przypadkiem może zjawił jakiś grid i mały zielony gówniarz, żeby go spętać i też do wora.
No tutaj zbytnio, tak jak mówię, serwoczaszka robi za was całą robotę skanowania śladów życia, no, ponieważ jest to serwoczaszka służąca Ordo Xenos, więc co jak co, ale na znajdowaniu obcych się zna.
Mhm. Lepiej od nas wszystkich razem wziętych.
Tak, ale mówię ci, nic nie znajduję.
No szkoda, no to idziemy teraz w dół.
Mhm. Schodzicie w dół. No, złazicie, złazicie, tak? Robi się niebezpiecznie pochyło. Widać, że tutaj coś, no, te wybuchy nadszarpnęły całą konstrukcją, więc no faktycznie tak, trzeba uważać. Ale jako żeście zeszli, no kawał drogi to był, ale jednak. Tutaj docieracie do takich schodów, znaczy schodów, no w zasadzie jesteście na samym dziobie, tak, na samym przedziale dziobowym, przy takich wrotach orkowych, tak. Takiej śluzie, czy co to tam. Na dole to ma zawiasy przy podłodze, więc prawdopodobnie się od góry gdzieś to odczepia.
Dobra, to wiesz, w tym momencie moi ludzie dostają 10 minut odpoczynku.
Mhm.
No wiesz, bo są wszyscy pewnie zmęczeni lekko. No, musimy trochę wypocząć przed otwarciem tych wrót. A wiesz, a czaszka niech sobie skanuje, nie? Też jak to. W poszukiwaniu obcych form życia i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.
Jedyne, co czaszka znalazła z formy życia, jeżeli tam się do niej dowiadywałeś co i jak, no to jest jakaś tam grzybnia, prawda? Gdzieś się snuje pod sufitem.
Czy jest ona niebezpieczna dla ludzi?
Nie, po prostu, wiesz, brud, no.
Aha.
Wilgoć na ścianach.
<laughs> Nie, bo myślałem, że to jest ta grzybnia orkowa.
Grzyb. Też, no.
Ale nie, nie ma zarodników w powietrzu i jesteśmy ogólnie bezpieczni.
Mhm.
No to wiesz, no to już po tych 10 minutach.
Nie no, w ciebie nie wnikną te zarodniki, nie.
Jak już żeśmy odpoczęli, no to trzeba będzie otworzyć tą rampę jakoś.
Mhm. No dobrze.
Przyglądam się temu.
Mhm.
Wiesz, taki, czy jest jakaś metoda otwarcia tego, czy na chama tylko.
Jest taki wielki kołowrót na środku.
No to koło wrota się chwytamy.
No, zaczynacie kręcić tym kołowrotem na tych wrotach, które macie nadzieję, że zaraz odpadną. Kręcicie, kręcicie. Kręcicie, kręcicie. Kręcicie, kręcicie. <clears throat> Kręcicie i kręcicie. Nagle się okazuje, że to jest po prostu kołowrót, który został wmontowany z kawałą blachy, która okrywa tą ścianę, tak? A specjalnie użytku to nie ma z niej, tak?
<laughs> Taka ozdoba.
To znaczy nie, no wiesz, montowali, wiesz, no trzeba było czymś oklepać, tak, ścianę. O, tu jest kawał blachy z kołowrotem jakimś. No dobra, przykręcamy, no.
Chyba gwoździami przybijamy.
Też prawda. No jest tam dużo jakichś różnych dupereli. No ale generalnie któryś z chłopaków wpadł na pomysł, że może o, a tutaj jest taka duża dźwignia, może ją wezmę, nacisnę.
No to niech naciska.
Tak, nacisnął i cała ta rampa pieprznęła w dół.
Aha, rozumiem.
Z ciekawostek pieprznęła tak, że wbiła się w jakiś budynek od boku.
Mhm. No to co ukazuje się naszym oczom?
Macie przejście do takiego, tak jak pamiętasz wtedy, co ci opowiadałem, że jest ten długi spadek taki, tak, który przechodzi w tym podziemnym mieście, w długą ulicę, tak, i po obu stronach tej ulicy masz budynki.
Mhm.
To wchodzicie na górę, jak jesteście na, powiedzmy, ostatnim piętrze jednego z tych budynków.
No to wiesz, ja do tej czaszki przywołuję ją ruchem ręki i wiesz, szeptem jej rozkazuję, żeby szukała wszystkich śladów życia poza ludźmi.
Mhm. <clears throat> No to ona oczywiście zrozumiała.
I ewentualnie jakieś pozostałości starożytnej technologii.
Ona zrozumiała oczywiście i zabrała się za skanowanie. Wiesz, bezgłośnie tam poleciała sobie jakąś szczeliną, zaczęła jechać znaczy wzdłuż klatki schodowej na dół. A wy jesteście, możecie wreszcie spojrzeć, jak to wygląda od środka. Jest tutaj jakaś rozłożona masa czegoś, co mogło być kiedyś drewnianym meblem,
Mhm.
albo jakimś meblem, albo nawet jeżeli metalowym, to już tak przekorodowało, że jest to kawał rdzy, tak?
No jest to bliżej niezidentyfikowane coś, co kiedyś czymś było.
Tak, no generalnie to jest tak, same ściany, jakieś rdzawe coś pod ścianami, jeżeli coś tam było, a na ziemi jest pełno brudu.
Mhm. No to idziemy pomału.
Mhm. Wyszliście, powiedzmy, znowu na tą główną ulicę, rozświetlacie wszędzie dookoła latarkami i teraz jest tu trochę bardziej upiornie, w sensie, że nie ma tego błogiego światła nad wami, tylko wasze latarki to jest jedyne źródło światła w ogóle.
Mhm.
Wyobraź sobie, że jesteś otoczony ciemnością. W zupełnej...
No jeszcze są połomyczki z tego, z miotacza ognia.
A, no tak, no tak. No chłopak tam odpalił oczywiście na wszelki wypadek już. Tak bardziej żywo.
Mhm.
Będąc gotowym i zresztą skumając, że trzeba zapalić. No, rozumiem.
No to idziemy pomału. Aha, i jeśli są na ziemi ślady ciągnięcia, to idziemy w przeciwnym kierunku.
Dobrze.
Do tego, do wiesz, bo one były wyciągane do góry to coś.
Mhm.
Ten pojemnik. A skądś oni musieli go wytargać? No to tam chcemy się udać.
Panie, szliście tą główną ulicą niemalże... O cholera, no nie wiem, bardzo długo. No co prawda wolno, rozglądając się wszędzie dookoła i uważając, czy coś was nie capnie. Zresztą w tej ciemności jesteście jedynymi rzeczami, które świecą, tak? I widać je zewsząd.
A serwoczaszka o niczym nie melduje.
Nie. Ona sobie spokojnie bierze, ale przed wami też, szwendając po tym, podchwyciła ten trop, tak?
No to bardzo.
Tego...
Mhm.
No.
Zauważacie, że wiele części tego miasta prawdopodobnie jest po prostu zasypane już naturalnie, tak? A to jest jedyna rzecz, która się jeszcze ostała. Bo na przykład widać skrzyżowanie, dochodzicie do ogromnego naprawdę skrzyżowania.
Mhm.
A ta ulica, którą idziecie, to jest, wyobraź sobie tak, że to jest taka trzypasmówka z bardzo szerokim chodnikiem na boku i po środku, wiesz, to jest tak, trzy pasma po jednej stronie, bardzo szeroki chodnik, to jest, wiesz, tutaj jest jeszcze taki, powiedzmy, coś, co kiedyś robiło może za trawnik, taki placyk, wiesz, po środku biegnie. Z drugiej strony jest znowu trzy pasma, szeroki chodnik i nad tym są okazjonalnie kładki albo tuneliki do przejścia.
Mhm. No idziemy dalej.
Dochodzicie do ogromnego skrzyżowania i tutaj widzicie, że spoglądając na boki, tam gdzieś powinny też ulice znikać, ale generalnie tam już zawaliło i wiesz, nic nie ma, po prostu gruzy, tak? Czyli to wygląda, jakby tutaj były jedyne rzeczy, jakie jeszcze się ostały.
Aha.
I docieracie do czegoś, co dosyć dziwnie wygląda, jakby w ulicy, tak? Ulicy takiej zwykłej otworzył się tajny właz, tak? Po prostu kawał ulicy się uniósł, odpieczętował od reszty, rozerwał
Mhm. Mhm.
tą ciemną substancję robiącą za podłoże. Po prostu tak sru do góry taka platforma wyszła. I tam jest spadek gdzieś pod ziemię dalej.
No, no.
I tam właśnie serwoczaszka sobie poleciała, rozświetlając wam drogę. I tam są też ślady tego ciągnięcia.
No to schodzimy, nie? A właśnie, mechanizm wygląda na też taki ludzki, czy już czegoś innego?
Nie, właśnie wygląda na technologię, trudno ci powiedzieć, nie imperialną, bo imperialna technologia miałaby pełno, wiesz, jakichś ozdobników gotyckich typowo.
Mhm.
Albo chociażby Adeptus Mechanicus by zostawili jakieś swoje akcenty. Żeby tylko było stylistycznie, tak?
Albo gdzieś by chociaż był, gdzieś by był wypalony orzeł w stali na którejś belce.
Przede wszystkim, gdyby... Tak, wszędzie by były ostre łuki, tak?
Mhm.
Albo chociaż jeden, a tu nie, to wygląda totalnie randomowo.
No to schodzimy.
Wchodzisz... No tak, schodzicie tam, ale to wygląda, wiesz co, jakby to faktycznie mogło być coś niegdyś ludzkiego. Technologia zdaje się podobna, tylko nienapiętnowana jarzmem Imperium. Wchodzicie do środka.
Tam jarzłem. Jarzm. Kurwa jarzm. Co ty pierdolisz? Światłym przewodnictwo Imperium. To nie zna. Dobra.
Dla mnie to jest właśnie piękne stwierdzenie jarzmo. To jest taki ciężar. No. Dobra, nie pierdolę. W każdym razie jesteście w środku. <clears throat> Docieracie wiesz, do czegoś, co wygląda jak taka komora ogromna dosyć, gdzie różne <clears throat> skrzynie były niegdyś pełne.
Mhm.
Teraz po prostu leżą puste. Ale to wyglądają na takie random skrzynie po prostu, tak? <clears throat> Czy to z amunicją, czy z czym, nie wiadomo.
Aha.
Teraz są wszystkie puste, porozwalane. Jakieś stelaże się też tutaj walają, jakieś kanistry, zbiorniki, beczki. Jest po prostu rozgardiaż na całego. Nie wiadomo, czy to orkowie zrabowali, czy ktoś kiedyś dawno zrabował, zużył, czy coś.
Mhm.
No idziecie kilka tam metrów dalej. Robi się niezła plątanina korytarzy. Schodzicie znowu głębiej i głębiej i głębiej, dokładnie śladami tego ciągnięcia, aż serwoczaszka <clears throat> zatrzymała się przed kolejnym ciemnym pokojem, w zasadzie no trudno to określić, taka komnata, sala, hala. Stoi to przed wrotami i zatrzymała się, tak?
Mhm.
I skanuje wnętrze, ale nie wjeżdża do środka.
No to wiesz, ja chcę, żeby zdała mi raport.